Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony PP, a ja witam was w kolejnym odcinku z gry Terraria. To już jest szósty odcinek, tak więc idzie nam całkiem dobrze. Zresztą mówiłem to w poprzednim odcinku i Slim na początek. Na szczęście ten łatwy. O, jak to fajnie ścina, tak szybko. Dobra, słuchajcie, jakbym mówił takim trochę przygnębionym i zmęczonym głosem, to sorry, ale długo nie spałem. Jestem troszeczkę zmęczony, ale... I chcę podtrzymać tą tradycję, że Terraria będzie co piątek, więc nagrywam to co prawda w sobotę i wstawię to pewnie tego samego dnia, postaram się, ale w piątek nie dałem rady. Dobra, słuchajcie, dzisiaj w tym odcinku szóstym pamiętam, że mieliśmy iść na Daleki Wschód, odwiedzić Japonię. Wiem, że manga i anime to ciota i chuj, a Japonia, a ja dzisiaj Japonia to pedalstwo, ale idziemy dzisiaj odwiedzić Japonię. Taki jest przynajmniej nasz plan. Może ściszę sobie troszeczkę te dźwięki, żeby nie zagłuszać samego siebie w głowie. I tak, jaki jest zamysł? Idziemy najpierw do domku, spadaj. Idziemy najpierw do domku, przygotujemy się tak troszeczkę, zabierzemy to, co trzeba, zostawimy to, co niepotrzebne i wyruszymy. Tylko tyle będę potrzebował na tą podróż. I w zasadzie tak, dokładnie. Odkryłem coś ciekawego, że ze złota, które wydobyłem w poprzednim odcinku, mogę zrobić fajne rzeczy i zaraz wam to pokażę, bo po odcinku piątym, który był ostatnio, tam dosłownie 3 minuty spędziłem jeszcze tutaj u siebie w domku, żeby sprawdzić, czy z tego złota coś się da zrobić. I tak da się coś zrobić i dzisiaj zobaczymy dokładnie co, bo tam nie sprawdzałem już, tylko wiem, że coś nowego się pojawiło. No to tak, najpierw skrzynka, to co najważniejsze, znaczy może nie najważniejsze, ale po prostu ogarniemy tą skrzynkę i zabierzemy to, co potrzebne i to, co niepotrzebne. Dużo tego mam tutaj, strasznie dużo. I tak, shurikeny postakujemy. Nie, to są dwa inne shurikeny. Nie, to jest ten cobweb. To jest na łóżko, to muszę zabrać ze sobą. Będę pewnie próbował łóżko zrobić. Mamy trochę drewna, stone bloki. Ja to wywalę do skrzynki, mi to stone bloki nie są potrzebne w ogóle. Bomby wezmę ze sobą. Gold ore. To mi zostało z przetopienia, a ametyst jest rzadki, więc zostawię. Tiny ore wypieprzę do skrzynki, nie jest mi to potrzebne. Złotą skrzynkę wezmę na szczęście, powiedzmy. Silver ore wezmę, lead ore zostawię. To zostawię, tego jest pełno cały czas, to znajduję. To jest lens, nie mam pojęcia, pewnie coś rzadkiego, więc zostawię. Emerald wezmę ze sobą. Topaz również. Prezent. Can be placed. Right click to open. Uuu, coś otrzymałem. Grey candy, coś tam, coś tam. No to bardzo fajnie. Two range can be placed. Can you clean bed on? Jakaś lepsza lina. Silver to wezmę ze sobą.
Shurikeny mam. Całkiem dużo, więc również je wezmę ze sobą. Tutaj ustawię. Drewno niech sobie będzie tutaj. Angel statuę wezmę ze sobą. Jakieś tutaj potionki również wezmę. I co ze skrzynki mogę zabrać? Wezmę te klimby, które kiedyś znalazłem, bo jakoś się daje użyć na pewno. Czytałem kiedyś komentarze, ale nie pamiętam jak. Sztabki to wezmę, te potionki wszystkie, mikstury, powinienem powiedzieć. I żeby tutaj nie przedłużać, to by było na tyle. Jeszcze wezmę butelkę. Nie wiem po co, ale wezmę. Coś jeszcze? Tak dla pewności. Cobweb. To... I chyba tyle. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. Teraz tak. Złoto. To co mnie... Aha, jeszcze pójdziemy do pieca na chwilę tutaj. Mogę różne kolory pochodni robić, ale to mi się nie przyda na razie, mam wrażenie. Sticky Bomb, Flaming Arrow. To już mogłem... Star in a Battle. Nie wiem, do czego to może służyć. Ale najbardziej mnie interesuje jeszcze przetopienie czegoś. Nie mogę już nic przetopić, więc pójdziemy gdzieś tutaj. O, i jest, patrzcie. Golden Broadsword. Jest Golden Short Sword, Golden Bow nawet, ale tego nie będę robił. Jest Golden Hammer nawet i Golden Axe. Golden Axe nie będę robił, ale Golden Hammer chyba zrobię, bo to jest całkiem ciekawe. To ma, czekajcie, 13 ataku ma miecz, ten duży dwuręczny, a ten ma 9. 4% critical strike chance, average speed, average knockback, 55% hammer power. Nie wiem, co to znaczy, to ostatnie, że... To czy hammer power wiadomo, ale nie wiem, do czego to może się odnieść kompletnie. I average knockback, very fast speed. Wow. Co by tutaj zrobić? Zróbmy młotek, tak dla odmiany po prostu. Bo nigdy nie używałem młotka w tej grze. Pewnie jest jakoś ciekawy. I to by było na tyle, słuchajcie. Wezmę jeszcze ze sobą na przykład tam... Nie, skrzynki nie mogę, ale mogę piec wziąć ze sobą? Mogę. Mogę jeszcze to nawet wziąć, wow. To więc wezmę ze sobą, dlaczego nie? Skoro mogę podnieść, to wezmę. I tyle. Ustawię sobie tutaj jakoś ładnie, żeby potem szybko to ustawić i będzie dobrze. Dobra, tak więc wyruszamy na wschód. Z tym, że jest bardzo chujowa pora, bo zbliża się noc. Nie podoba mi się to. Wolałbym w dzień wyruszyć o wschodzie, no ale troszeczkę te skrzynki mi zabrały czasu. Pokażcie mi ten młotek. Wow. Też tak fajnie macha nim. Nawet szybko. Mogę nawet nim... Czy mi się zdaje, czy ja mogę tym młotkiem budować coś? Ojej, ja tutaj nie przejdę. Naprawdę? Wow. Nie wiedziałem. Trzeba wybudować jakąś kładkę. Małą.
Prowizoryczną. Dobra, tyle wystarczy. 4 młotek i... No całkiem silny i bardzo szybko atakuje nawet, jak na taki wielki młot. Co mogę nim robić? Mogę kopać? Czy nie mogę kopać? Pytanie za 100 punktów. No niby coś tam klika, patrzcie, widzicie? Ale nic poza tym, nie wiem. Nie wiem, od czego to kompletnie zależy. Aha, muszę klikać cały czas. Wtedy się da kopać tym, ale to nie jest zbyt efektywne i efektowne, więc pozostaniemy przy kilofie. I tak, wyruszamy na wschód. Szkoda, że właśnie, że nocą, ale... No cóż. Myślę, że mamy ten nowy młot, więc sobie poradzimy ze wszelkimi zombiakami. Myślę, że tutaj nic strasznego nas nie spotka. Znowu muszę kładkę wybudować. Cholerne dziury tutaj w tym świecie. Kto by pomyślał. Swoją drogą, domyślam się, że pewnie większość z was narzeka na to, że nie ma doty, nie pojawia się dota. No nie pojawia się dota, bo mi się kurwa nie chce nagrywać jej. I wpadłem na pomysł, że od nowego roku, czyli on już jest tam od kilku dni wiadomo, możemy zrobić taki terminarz kanału, który będzie polegał na tym, że tak jak teraz co piątek pojawia się Terraria, bo mi się tak podoba i tak chce, tak możemy zrobić, że co powiedzmy co środę, co poniedziałek, o kurwa zginę. No nie, no pierdolę, zginę. Ale fartuch, jeszcze nie zginąłem. I możemy... No. Bo mi się powietrze kończy. Wow, prawie zginąłem. Trochę ciemno jest tutaj na ekranie. Uuu, gwiazda spadła, ale ładnie. Mam nieodparte wrażenie, że nic nie widzicie. Przepraszam was bardzo za to, ale już zaraz postaram się zapalić pochodnie i... Aha, jakiś zombie do mnie idzie jeszcze nawet, wow. Dobra, trzeba wybudować kładkę oczywiście i już zapalam pochodnie. Dobra, a wracając do tych... No, świeć się pochodnie, dobra. Wracając do tych terminarzy, można właśnie zrobić taki terminarz, który będzie polegał na tym, że co środę, czy co jakiś tam dzień, raz w tygodniu, może nawet dwa, jak będzie mi się chciało, będzie Dota i będzie ta Dota regularnie. I mimo, że możecie narzekać, wow, dlaczego tylko raz w tygodniu, to przynajmniej powiem wam tak, że lepiej raz w tygodniu niż lepiej raz na 2 tygodnie, prawda? Będziecie mieli pewność, że ta Dota wyjdzie. Znaczy może nie do końca pewność, bo mogę to raz wrzucę, raz nie wrzucę pewnie. Czasami tak może być, ale skoro Terrarii się trzymam terminów i wrzucam mniej więcej co tydzień i tą dotę bym się postarał chociaż w tym raz w tygodniu wrzucić. Więc myślę, że coś takiego możemy sobie ustalić, ale myślę, że również do takiego czegoś przydałoby się... Wow, gdzie jestem? Aha, w jakiejś jaskini podejrzanej, nie będę tutaj wchodził. Do takiego czegoś przydałby się osobny filmik. I tam sobie ładnie ustalimy. Kurwa, kolejny zombie, serio?
Ustalimy sobie po prostu godziny, znaczy ustalimy sobie dni, szybko budujemy, bo nie chcę mi się z nimi walczyć. Będziemy budowali... Będziemy w tym filmiku sobie mówili, co w jakie dni będzie. Czyli Terraria pozostanie w piątek, bo już mi tak pasuje. I na przykład w jakiś tam dzień, może sobotę, czy cholera wie inny, będzie Dota. I inne serie też możemy tak rozplanować, typu Gothic, który już tam długo się nie pojawia i tym podobne sprawy. Myślę, że to będzie działać, tylko najgorsze jest zabranie się za to i pilnowanie tych terminów, żeby to miało ręce i nogi. Spadaj, kim ty jesteś? Jakieś latające cholerne oko. Ja cię odbiję i pacnę przez łeb. Przydałoby się trochę drewna zabrać, bo mam 191, nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, chyba na razie wystarczająco. Dobra, jakieś mega przepaście tutaj są. Noc jest dopiero tak jakby w połowie, więc jeszcze tutaj będą egipskie ciemności. Przepraszam, że ten odcinek będzie taki ciemny, ale wiecie, bywa i tak. Na szczęście mamy pochodnie, co nieco będzie widać. Uuu, jakiś... Co to jest, butterfly? Nie wiem, jakieś gówno. Wow, wow, wow. Jakieś niedobre stwory mnie tutaj atakują. Nawet 3 zombie i 2... 3 latające oczy, wow. Co tu się dzieje? Dobra, zabijmy to, bo te oczy muszę zabić, bo one będą cały czas za mną latać i nie dam rady wejść na wyższą platformę jakąś. Kolejne oko, naprawdę? I jeszcze zombiaki, wow. Wy nic nie widzicie pewnie i musicie się wpatrywać w ten ekran, jak nie wiem co. Postaw pochodnie, dobra. Postawiłem pochodnie. Więc teraz mogę tutaj walczyć na tej arenie mojej. Mam 80 życia, kurczę, troszeczkę mnie te stwory obiły, dałem się obić. Przez to, że... Uuu, jakieś życie tutaj wypadło, wow. Coś mnie uleczyło. To co, ze stworów wypadają punkty życia? Czasami, od czasu do czasu? Nie wiem. Dobra. Fajna walka, szkoda, że nie dostaje się za to expa. Ale może to i dobrze. Jeszcze kolejny zombie idzie, no ludzie, kochanie. Kochanie, odejdź ode mnie. Odejdź ode mnie. Odejdź ode mnie. Patrzcie, ile tego skurwysyństwa tutaj się namnożyło. Nawet nie mogę nigdzie wskoczyć, bo cały czas one mnie atakują i... Ajajaj. Jakie to jest problematyczne. Życie w Terrarii jest takie ciężkie. Dobra, zabijemy to oko i spróbujemy. Aj, serio? Dobra, udało się, jest. Idziemy dalej, ale tu już są kolejni przeciwnicy, przeskoczymy ich. Będziemy uciekali. Mamy iść na wschód, a nie walczyć tutaj z kimś. Szkoda, że nocą to wszystko się dzieje, no ale dobrze. Ponarzekam, ponarzekam i będzie. Spadaj oko, nie denerwuj mnie.
Ty, te oko będzie mnie cały czas gonić. Naprawdę myślałem, że ono mnie zostawi w spokoju chociaż na chwilę. A to takie gówno. No. Dobra, na razie tych oczu więcej tutaj nie ma, więc jest dobrze. Bardzo dużo gwiazd. Nie wiem, co one dają, cholera wie. Bardzo bym chciał wiedzieć, ale niestety. Uuu. Czyli, czyżby to było koniec naszej podróży? Czekajcie, trzeba rozświetlić wam to, bo wy nic nie widzicie, jesteście biedni jak myszy kościelne. Przysłowiowe. Dobra, a tymczasem walczymy z tym paskudnikiem. I przed nami jest duży, duży zbiornik wodny, który nie wygląda zbyt obiecująco. Co my możemy z takim fantem zrobić, powiedzcie mi? Tam ktoś płynie, czyli ląd po przeciwnej stronie musi być... O nie, ja nie chcę spaść, kurwa. Zombie, spadaj, ty sam sobie tam idź do tej wody. I znowu wy nic nie widzicie. Ja mam w ogóle 15... Jak się uleczyć? Dobra, udało mi się, już zapomniałem, jak się leczy. Zamiast szóstki nacisnąłem piątkę. Prawie bym zginął i cała podróż w pizdu by poszła. Ludziska, widzicie, jak to się kończy? A zamiast tutaj grać, to ja gadam o jakichś głupotach. Dobra. Nie mam mikstur przez chwilę, bo jest cooldown na nie. Więc trzeba tak, zrobić kładkę przede wszystkim, no bo tu jest jakiś zbiornik wodny, ja do niego nie chcę wpaść, więc trzeba się... Jakieś oczy tu latają znowu. Trzeba się przebudować tutaj. Mam nadzieję, że nie spotkamy na swojej drodze zbyt wielu takich zbiorników, bo to nie jest zbyt przyjemne. Kolejną pochodnię tutaj postawię. Wow, ile tu jest zombie, widzicie to? 4 zombie w jednym miejscu, dosłownie jeszcze do tego oko. Ta noc naprawdę jest jakaś paskudna, szczególnie. Spadaj, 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 proszę, daj mi grać. Ja nie chcę się z tobą użerać. Tylko ja chcę tutaj sobie ładnie podróżować do mojej kochanej Japonii. I spadaj. Lens, coś wypadło, lens. Lens to mi się kojarzy z taką bronią z gry Endless Online. Nie wiem, czy graliście, to jest taka strasznie stara gra jak świat. I w to się kiedyś ludzie zagrywali. Znaczy nadal ta gra istnieje. Ona chyba była wydawana przez takie dosyć prywatne studio. Może nie studio, ale nawet bym rzekł prywatne osoby. I koniec końców miała swoje lata świetności. Dużo grało w nią ludzi, ale wiadomo. Miała bardzo prostą grafikę. Coś w stylu Tibii to za dużo powiedziane, bo Tibia ma sprite'y takie zrobione w bardzo żywych kolorach. Tamta gra miała takie... A i ciężko mi to określić, nie jestem takim specem dużym od tego. Ale grafika miała bardzo słabą, naprawdę. Nawet jak na tamte czasy grafika była słaba, to było, ile to było lat temu? Ponad 5? Spokojnie ponad 5 lat temu to było, więc Nawet wtedy grafika była bardzo słaba, ale dzisiaj jeszcze robi gorsze wrażenie. Strasznie gra się postarzała. I ogólnie gra przechodzi teraz kryzys. No ale dobra, nie będę pierdolił tutaj o jakiejś Endless Online, tylko o 4 czy tam 5 zombiakach, które mnie właśnie gonią. Będziemy uciekali od nich. Strasznie dużo tych gwiazd. Muszę się z nimi zaznajomić, co one dają, bo już mam ich bardzo, znaczy bardzo, mam dosyć sporo ich. Uuu, jakieś nowe drzewa, nowy biom, zimowy. Uuu, zimowy biom, to wygląda ciekawie, bo w końcu mamy zimę w tej naszej Polsce. Ciekawe, zimowy biom. Co prawda drugi raz spotykam już zimowy biom, więc nie jest to dla mnie jakieś ogromne zaskoczenie, no ale tym razem będę mógł zwiedzić troszeczkę go. Bo wcześniej tylko tak go widziałem, wszedłem na chwilę i nic poza tym. Więc teraz mam szansę tutaj troszeczkę, troszeczkę... Co to jest? Zombie Eskimo. Zombie Eskimos, no to ciekawe. Co to jest? Żaba jakaś? Albo nie wiem, co to jest. Dobra, słuchajcie, zabijemy tego zombie Eskimosa. Pierwszy raz go spotykam, pewnie nie jest trudny. I zwyczajnie ma inny wygląd od zwykłego zombie, nie Eskimosa. A więc tak, dla zasady tylko go zabijemy. Dobra, copper coin i tyle. Uuu, lodowe galaretki? Ice slime. Lodowy slime, to w ogóle nie ma sensu, przecież slimy nie mogą być lodowe, bo wtedy by zamarza, to jest przecież galaretka, no. Logika gry Terraria, no ale nieważne. Kogo to obchodzi, ważne, że jest zabawa. No i teraz tak. Idziemy, idziemy i nie wydaje mi się, żeby na Dalekim Wschodzie było aż tak zimno. Choć nie no, tam są Himalaje przecież. Więc to ma sens jednak, to ma sens. Bardzo przepraszam, jestem idiotą. W Himalajach jest śnieg i to nawet dużo, tam jest Mount Everest przecież. Tak, więc być może zbliżamy się do Himalajów, kto wie. Ej, ale ja nie chcę wchodzić do żadnej jaskini, nie. Ja już swoje przygody w jaskiniach przeżyłem, więc może odpuśćmy sobie na jakiś czas przynajmniej. Na pewno do jaskiń wrócimy, bo to jest zajebista część Terrarii. To jest w końcu chyba o to chodzi w Terrarii, żeby eksplorować te wszystkie dungeony i tak dalej przecież, ale jak na razie w odstawkę sobie damy dosłownie na kilka odcinków, niewiele, bo niewiele, ale jednak. Uuu, co to za biom? Jakieś bagno, czy co? Jakieś dziwne dźwięki mam wrażenie, że są. Na razie ich nie słyszę. Mam troszeczkę wyciszone, czekajcie. No faktycznie, muzyka się troszeczkę zmieniła na taką delikatnie podejrzaną. Wow, to jest w ogóle...
To jest chyba, to jest raczej biom skażenie, czy coś takiego. Oglądałem troszeczkę odcinków z Terrarii, niewiele, bo niewiele, ale tak sobie rzuciłem okiem, o czym ludzie tam gadają podczas odcinków i tak dalej, więc nasunął mi się taki fioletowy... Widziałem tam taki fioletowy biom i oni chyba mówili na niego, że to jest skażenie czy coś takiego. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Pewnie pierdolę bez sensu, ale nieważne. Mamy jakiegoś stwora, z którym już walczyłem kiedyś. Nawet mamy ich, o kurwa mać. Trochę dużo. Ale one nie są trudne. Ja je zabiję spokojnie. Tutaj mamy pustynię taką jakby. Wow, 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 kurwa, wypierdalajcie wszyscy w pizdu. A na szczęście nie są trudne. Jakby zaatakowały więcej może jeszcze, to byłby problem, ale... Dobra. Jest spoko. Dostałem jeszcze 20 punktów życia. Jakieś dziwne odgłosy wydają. Nie wiem, czy ja chcę dotykać tego szarego czegoś. Nie wiem, co to jest w ogóle. A, nic, nic strasznego na szczęście, dobra. W tej Terrarii wszystko jest podejrzane. Teraz jakiś biom, skażenie z jakimiś cholernymi mutantami. A, daj mi młotek, daj mi młotek. Ja się bez młotka nie obronię. Ale dlaczego one mnie cały czas atakują? One znikąd się tutaj pojawiają. <gasps> O nie. O nie. Dobra, jednego szybko wykończę, bo się zablokował. Ej, czemu ja nie mogę wyjść? O kurwa. O! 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 Widzieliście to? 1000 obrażeń ponad dostałem, jak ja długo spadałem w dół. Co to ma być? Co to za jaskinie są w ogóle? Co to było? Terraria mnie chyba pokarała za zbyt duże... zbyt dużą chęć pozyskania jakiejś wiedzy, eksplorowania. No, jestem zaskoczony tym, co tam spotkałem troszeczkę. Może nie aż tak bardzo, ale... No, z jednej strony nie chce mi się tam wracać, bo to jest kawał drogi. Znaczy, nie tak dużo, ale... Jednak szedłem tam z 15 minut co najmniej. A z drugiej strony szkoda być cały czas w jednym miejscu tutaj, no ale dobra. Być może w kolejnym odcinku z powrotem się tam wybierzemy, ewentualnie nadrobię ten dystans w jakiś sposób i po prostu w kolejnym odcinku spotkamy się w podobnej lokacji, tam dalej już. I tak to będzie, tak więc dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chodzi o te terminy odcinków z Doty i tak dalej, jeszcze jakoś to ustalimy, więc dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć.